Dzień dobry, Sebastian Górski, redakcja Komputer Świat. Witajcie, mam dzisiaj y, Huawei'a P osiem flagowy i bardzo...
O Jezu. Dzień dobry, oto mamy spotkanie na szczycie Huawei P osiem, pudełko od Huawei P osiem i pięć za i pięć przeciw, teraz wam pokażemy i siabada i lecimy.
A dlaczego tak?
Nieco smuklejszy od swojego poprzednika, zamknięty w aluminiowej obudowie Huawei P osiem pod względem wzornictwa przypomina smartfony Apple. Widać to szczególnie na bocznych krawędziach. Do jakości wykonania nie możemy się przyczepić. Co ciekawe, telefon wzbudza duże zainteresowanie również damskiej części naszej redakcji, a to zazwyczaj dobry znak. Ekran dotykowy w Huawei P osiem ma przekątną pięć i dwie dziesiąte cala i rozdzielczość Full H D. Jak na matrycę L C D należy go pochwalić za wyjątkowo głęboką czerń, a to głównie za sprawą technologii I P S Neo. Pod tym względem bardzo łatwo go pomylić z ekranem AMOLED. Wysoka jasność i współczynnik kontrastu oraz możliwość ustawiania temperatury barwowej stanowią bardzo mocny atut P osiem. Co nie jest zaskoczeniem w przypadku marki Huawei, w środku znajdziemy autorski chipset HiSilicon Kirin. osiem rdzeni podzielonych na dwie grupy taktowane zegarem dwa gigaherca i półtora gigaherca oraz trzy gigabajty pamięci RAM dają P osiem solidnego kopa. Telefon nie laguje podczas pracy i bez problemu uruchomicie na nim większość gier z Google Play. Dla entuzjastów eksperymentowania Huawei P osiem to prawdziwa skarbnica. Znajdą w nim sporo możliwości dostosowywania, począwszy od motywów poprzez tryb jednoręczny, obsługę gestami, zapisywanie zrzutów ekranowych, podwójnym stuknięciem knykcia w ekran, skończywszy na głosowym odnajdywaniu telefonu oraz ustawianiu trybu pracy zainstalowanych aplikacji. Hello mate, where are you?
I'm here. I'm here.
W porównaniu do bezpośredniej konkurencji Huawei P osiem wypada korzystniej pod względem ceny. Testowany egzemplarz o pojemności szesnastu gigabajtów to koszt tysiąc osiemset do tysiąca dziewięciuset złotych. Jeśli pomyślimy o tym w kategorii flagowców, nie wydaje się to zbyt wygórowana kwota. Za podobne komponenty konkurencja zażyczy sobie przynajmniej kilkaset złotych więcej.
A dlaczego nie?
Na salony i do biura? Jak najbardziej. Na plażę i do wody? Jak najbardziej nie. Smartfon Huawei przypuszczalnie trudno zniesie nawet przypadkowe zamoczenie, nie wspominając o kąpieli. Jeśli w ramach wakacyjnych wojaży planujecie tarzanie po ziemi, lepiej użyć dobrze znanego zwrotu potrzymaj mi piwo, zastępując trunek nazwą modelu smartfonu. Potrzymaj mi P osiem. Weź potrzymaj mi P osiem. Niezła ściema Huawei'u. Dwie kratki na spodzie P osiem sugerują, że pod nimi skrywają się dwa głośniki i jakaś namiastka stereofonii, a tymczasem miejsce drugiego głośnika zajmuje mikrofon. Dźwięk dobywający się z jednej kratki nie powali na kolana swoim brzmieniem.
A szkoda, bo konkurencja ma często dwa głośniki, w dodatku umieszczone na przednim panelu. Jedni nazwą to fanaberią, drudzy określą jako wstyd. Mamy oto flagowca Huawei P osiem, którego kamera jest w stanie zarejestrować wideo tylko w trybie Full H D. Tymczasem na rynku nie brakuje smartfonów z nagrywaniem cztery K i to już od dłuższego czasu. Czy na drodze stoją ograniczenia techniczne, trudno powiedzieć. Być może tryb cztery K jest zbyt dużym obciążeniem dla baterii. Tak czy siak, to jest brak. Niestety aluminiowe obudowy mają to do siebie, że bardzo dobrze odprowadzają ciepło z wnętrza urządzenia. Jeśli jesteście wrażliwi na zmiany temperatury swojego smartfonu z P osiem, będziecie mieli problem. Co prawda obudowa nie nagrzewa się do niebezpiecznego poziomu, ale uczucie jest mało przyjemne i może zrazić potencjalnego nabywcę. Ładowanie wbudowanej niewymiennej baterii dołączoną do P osiem ładowarką sieciową zajmuje około trzech godzin. Producent nie zadbał o zastosowanie technologii szybkiego ładowania, nie wspominając o ładowaniu bezprzewodowym. Tu po raz kolejny widać, że to raczej flagowiec klasy B. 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 Punkt czternasty. Zbyt cienki pasek od, z, od powideł śliwkowych. To chyba już.
Hello mate, where are you? Hello mate, where are you? Hello mate, where are you?
I'm here. I'm here.